Jezu, jaka mocna, jak mnie trzepnie. Masakra. Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w środę z nadkawy, a w środę przepiękną, ponieważ jest dzisiaj tak ładna pogoda. Oczywiście jest zimno, ale jest już niebieskie niebo i ja sobie tak pomyślałam, że jak już jest połowa lutego, no oszukana trochę połowa, nie ma jeszcze połowy lutego, ale ja już tak sobie, wiecie, popycham do przodu, to już zaraz będzie koniec lutego i zaraz będzie marzec i mimo iż w marcu jest jeszcze zimno cholernie, bo nie ma tak, że <laughs> jest u nas wiosna już w marcu, to jednak to jest marzec. Ja mam nadzieję, że to już będzie wiosna, bo ja nienawidzę zimy. Mnie zimą jest cały czas zimno, dla mnie to jest, ten śnieg jest mokry, zimny, okropny, ja nie uprawiam żadnych sportów zimowych, więc dla mnie zima jest tylko na przeczekanie, więc jak już się kończy luty, to już z taką nadzieją wchodzę w nowy miesiąc, że nawet jeżeli ten marzec i kwiecień będą beznadziejne, to jednak jest to już wiosna. Dla mnie już jest marzec, to jest wiosna. 1 marca to jest dla mnie wiosna. Mówcie co chcecie, dla mnie już 1 marca to jest wiosna. A propos właśnie sportów, to wracam do Was z update'em dotyczącym Socatots, ponieważ jakiś czas temu mówiłam Wam, że zapisałam córkę na te zajęcia do Socatots i mamy za sobą już dwa zajęcia i muszę przyznać, że jestem bardzo, bardzo z tego zadowolona. No nie ja, bo moja córka, ale mówię tutaj, wypowiadam się w imieniu mojej córki. <laughs> Kazała przekazać wszystkim, że zajęcia są bardzo, bardzo fajne. Dla mnie jedyny minus, który ja widzę w tej chwili, to jest to, że te zajęcia odbywają się no w sumie nie ma gdzie indziej, tak? One się odbywają w sali szkolnej, w sali gimnastycznej. I wiecie, jak to jest, jak wyglądają sale gimnastyczne w szkołach, jak wyglądają te szatnie w szkołach. No, Ja akurat nie lubię tych klimatów, <laughs> więc to jest dla mnie jedyny minus, ale ja zdaję sobie z tego sprawę, że nie ma innej opcji, żeby się one gdzieś indziej odbywały, bo to musi być duża sala, hala, więc jest okej, tak? Więc tak naprawdę to jest żaden minus. Natomiast jeszcze powiem Wam tak szybciutko, że jak pierwszy raz poszłam z Amelką i weszłam do tej szkoły i weszłam do, wiecie, ja jakby miałam kontakt ze szkołą tak czy siak, no ja jestem tłumaczem, ja nie pracuję w szkole, ale jak miałam zawsze kontakt ze szkołą, nawet już po mojej szkole, ponieważ moja mama, już teraz na emeryturze, była nauczycielem geografii w liceum, więc ja do tego liceum, do którego też chodziłam, tam moja mama uczyła, zdarzało mi się jeszcze z mamą gdzieś tam chodzić, więc jakby ja szkoły nie opuściłam już tak na 100%, opuszczając szkolne mury, bo zdarzało mi się jeszcze w szkole być. Natomiast muszę przyznać, że powrót do tej części sportowej w szkole, czyli do szatni i do sali gimnastycznej, był dla mnie traumatyczny. <laughs> Powiem Wam szczerze, że ja nie byłam nigdy i nadal nie jestem typem sportowca. I przypomniało mi się wszystko, łącznie z tymi zapachami. Ja mam w ogóle bardzo dobrą pamięć zapachową i ja potrafię sobie przypomnieć dane miejsce z zapachu. I ja już wiem co, gdzie, jak. I powiem Wam, że jak ja tam poszłam, to sobie od razu wszystko przypomniałam. I podzielę się z Wami taką refleksją na temat tego, bo wydaje mi się, że gdyby to inaczej wszystko wyglądało za moich czasów, jak wyglądał WF, nie wiem jak teraz wygląda, mogę się założyć, że pewnie w 90% jest tak jak było, a tylko w 10% gdzieś tam ktoś się stara i coś próbuje innego robić. Ale ja pamiętam, że za moich czasów było to tak, że była zabawa na macie, czyli macie piłkę i grajcie. I tak naprawdę ta piłka, to jest, wiecie, to jakbym zamknęła oczy, pomyślała o WF-ie, widzę piłkę, piłkę widzę, piłkę widzę. I tylko patrzę, gdzie mnie tutaj, z jakiej strony walnie. I to jest moje wspomnienie z WF-u. I ta piłka jest dla mnie traumą, więc jak poszłam tam pierwszy raz na to Socatots, to sobie wszystko przypomniałam. I tak naprawdę oprócz piłki nie pamiętam nic. I słuchajcie, ja byłam taką dziewczynką, która, no i potem już dziewczyną, która była wybierana jako ostatnia do danego zespołu. Czyli jeżeli staliśmy, wiecie, jak na skazanie, jak na ścięcie i było dwóch kapitanów drużyn i każdy kapitan wybierał sobie drużynę, to pamiętam, że ja zawsze byłam na końcu. Ja nie byłam wybierana, ja byłam po prostu z przydziału. <laughs> Wiecie, to jest na zasadzie, jak idziecie na NFZ do jakiegoś lekarza i się okazuje, że przyjmuje Was 90-letni staruszek, który w ogóle już nie wie, co się dzieje, ale jest to na NFZ i jest on z przydziału. To ja mniej więcej byłam takim staruszkiem, który <laughs> przyjmuje na NFZ. I to mówię o prawdziwa historia, więc tutaj akurat nie żartuję z tym staruszkiem, bo tak się pewnej osobie z mojego otoczenia zdarzyło, że taką miała sytuację i w ogóle pan już nie wiedział, w ogóle doktor w ogóle nie słyszał, nic nie widział, w ogóle co się dzieje. No ale do brzegu, jak ja to mówię. No i słuchajcie, i ja byłam właśnie takim NFZ-em wtedy, <laughs> że nikt nie wybiera sam z siebie, tylko musi. No i powiem Wam szczerze, że to było takie przykre dla mnie i też mam takie wspomnienie zawsze. Plus to, że ja jestem drobną osobą i zawsze byłam drobna, szczupła i niska. I dla mnie takiego krasnala takie zajęcia, kiedy tą piłką wszyscy, wiecie, przywalili. Tam na przykład moja koleżanka, która była o wiele silniejsza niż ja, o wiele lepiej zbudowana, to ona po prostu, wiecie, przygrzmociła tą piłką, to ja zamiast ją odebrać w tej siatce, w tej siatkówce, to ja po prostu uciekałam. <laughs> I tak wyglądały moje zajęcia. No i wszyscy potem, co ty robisz? <laughs> Zastanów się, przecież wszyscy przegrywamy. No i to tak było, niestety. I to jest moje wspomnienie właśnie z zajęć WF-u, uciekanie przed piłką, a jak już był zbijak, to już była dla mnie trauma zupełna. Nienawidziłam tego, nienawidziłam żadnych zabaw z piłką. Jedyne, kiedy sobie dobrze radziłam, to była jakaś lekkoatletyka, czyli na przykład jakiś bieg, skok w dal, skok w dal, do kuwety dobrze skakałam. <laughs> Więc to mi dobrze wychodziło, wiecie, taka mrówka biegła, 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 taka mała, drobna, wiecie, odbiła się i poleciała, nie? Wiatr ją poniósł, więc to mi dobrze szło. I jeszcze mi dobrze szły takie, wiecie, przewroty w tył, w przód, wszystkie takie rzeczy, które wymagały bardziej takiej gibkości, wychodziły mi dobrze. Natomiast wszystkie, które wymagały właśnie jakiejś zabawy z grania z piłką, czy jakiejś takiej siły, zupełnie nie, nie mówiąc już o tym, że nie umiem do tej pory pływać. I jak były zajęcia na basenie, ja nie potrafiłam pływać. Pani od WF-u powiedziała mi, że pierwszy raz widzi osobę, która tam z deską oczywiście, która macha dobrze nogami, ale nie płynie do przodu. Ona powiedziała, że jestem fenomenem jakimś. Więc no, nic mi po prostu nie wychodziło. I bardzo z perspektywy czasu żałuję, że nie było jakichś takich zajęć, które by angażowały właśnie też inne jakby sfery, tak? Czyli nie tylko takie siłowe rozwiązania, tylko na przykład nie było żadnego, nie wiem, pilatesu, nie było żadnego jakiegoś rozciągania, żadnych ćwiczeń na kręgosłup, które by nam się przydały jako dzieciom, które nosiły te plecaki, wiecie, z kamieniami w środku. Nie było żadnego tańca, jakichś kroków podstawowych, wiecie, czegoś takiego, co nawet jeżeli, dobra, wiem, że te zajęcia będą z piłką, ale czekam też na te fajniejsze i tak, wiecie, troszeczkę bardziej, większa różnorodność tego i tego nie było, dlatego ja WF-u bardzo nie lubiłam.
Pamiętam do tej pory, jak miałam zaliczenie z rzutu piłką lekarską. I powiem Wam, jak to wyglądało. Pani dała mi piłkę lekarską, ja w ogóle nie mogłam podnieść. Na zasadzie, wiecie, i co dalej? Krew mi podeszła w różne miejsca mojego ciała, <laughs> nawet tam, gdzie nie trzeba. Ja tak stanęłam i ona powiedziała, że mam ją rzucić za plecy. No i wyglądało to mniej więcej tak, że jak już mi się udało ją w ogóle podnieść, wiecie, już twarz po prostu cała czerwona, pot na czole, podniosłam ją i gdzie rzuciłam? Rzuciłam ją za siebie, dosłownie na swoje pięty prawie. I to był mój rzut piłką. I takie mam po prostu z tego czasu wspomnienia i dlatego, tak jak mówię, żałuję, że nie było czegoś takiego fajnego, co dałoby też szansę innym wykazania się, tak? Tym osobom, które sobie gorzej radzą w jakichś tam dziedzinach, a lepiej w innych. No a po prostu tego nie było. Nawet jak ja sobie teraz pomyślę o tych takich lekkoatletycznych sprawach, takich zadaniach, to tego po prostu w ogóle nie było. To były jakieś pojedyncze epizody i nic. Ja tylko pamiętam tą piłkę, tą po prostu cholerną piłkę, którą do tej pory wspominam z traumą. No i właśnie jak poszłam z moją córką na tę piłkę, wiecie, jak już tam zaczęli wszyscy tymi piłkami kopać, rzucać, to ja już po prostu miałam odruch, żeby się schować i żeby tylko mnie ta piłka nie uderzyła. Ale no wiecie, to są zabawy z dziećmi, tak? Więc no tutaj się jakby no nie ma czego bać w teorii, bo jednak wiecie, dziecko i piłka, nie ufałabym, <laughs> ale w teorii nie ma się czego bać, jest dobrze. I powiem Wam, że jest to fajne, ponieważ też angażuje rodzica albo dorosłego, z kimkolwiek chcecie, żeby dziecko poszło, tylko musi to być osoba dorosła. Są też zadania i ćwiczenia, które dzieci wykonują same, ale większość to jest ćwiczenie razem z dorosłym, czy to rodzicem, czy ciocią, wujkiem, kimkolwiek. I powiem Wam szczerze, że oczywiście jest tam ta piłka, ale tej piłki nie jest, to nie jest tak, że cały czas dziecko tylko z tą piłką się bawi. Jest to taka ala piłka nożna, więc no, muszę przyznać, że jak ja teraz sobie myślę, to Amelka jest jedyną dziewczynką, albo może jest jakaś jeszcze jedna. Słuchajcie, teraz mam zagwozdkę. Już byłam chyba tak przejęta i przestraszona tymi piłkami, że mam dziurę w mózgu w tym momencie. Ale nie, no słuchajcie, tam jest chyba Amelka tylko, jako dziewczynka w tej naszej grupie. Albo może jakaś jedna, ale chyba nie.
Nie, nie wiem. W każdym razie przyjmijmy, że albo jest ona jedna, albo jeszcze jest jakaś dziewczynka. Więc są sami chłopcy i ja oczywiście, no bo to jest piłka nożna. I ja nie lubię tak jakby rozkładać tego na czynniki dziewczęce i czynniki chłopięce. Wiecie, że po prostu dziecko się nie bawi, dziewczynka się nie bawi samochodami, czy nie gra w piłkę. Nie. Ja tego bardzo, bardzo nie lubię. Tego wsadzania w takie role, wiecie, na zasadzie reklama proszku i mama pierze tylko, pani pierze, reklama płynu do zmywania naczyń, mama myje, bo przecież pan nie ma rączek. Wiecie, nie lubię tego, więc ja uważam, że zarówno chłopiec niech się bawi lalkami, jeżeli ma taką ochotę, a dziewczynka niech się bawi samochodzikami, jeśli ma na tą ochotę. Moja córka notabene ma po prostu w swoim pokoju przekrój przez wszystkie zabawki. Od superbohaterów, od Spidermana, Batmana, Supermana i samochodziki z trasą Hot Wheels, po lalki piękne Barbie, księżniczki, domek dla lalek i tak dalej. Więc naprawdę u niej można znaleźć wszystko. I dlatego jak ona powiedziała, że chciałaby coś takiego, zapytałam się, zresztą lubiła zawsze w tą piłkę grać, jak najbardziej, dlaczego nie. I powiem Wam szczerze, że pod tym względem jest to super, że też ona się w tym odnalazła, bo tak jak mówię, niech spróbuje wszystkiego, różnych rzeczy. No nie jest tylko rzecz dla chłopców, dlaczego dziewczynki przecież też grają, są zespoły dziewczęce, tak, piłki nożnej. Więc jak najbardziej tutaj jestem na tak. I tych zajęć z piłką jest sporo, natomiast dużo też jest zajęć takich poprawiających ogólną koordynację ruchową, co mnie bardzo cieszy, bo dla tych dzieci, czy na przykład proste plecy, chodzenie na przykład z różnymi rzeczami tam na głowie, z różnymi takimi poduszkami, z wypełnionymi groszkiem, czy jakieś slalomy, tory przeszkód i różne, różne inne rzeczy, które bardzo dobrze wpływają na taką koordynację, na dokładność ruchów. Bardzo jej to pomoże, wydaje mi się nawet w tym jej balecie, bo moja córka chodzi już od 2 lat na balet, bardzo to lubi i wydaje mi się, że to jej bardzo pomoże, nawet w tych zajęciach tanecznych. I tak naprawdę różnorodność wszystkich tych zajęć w ciągu tej godziny, podczas której trwają te zajęcia, jest tak duża, że nie ma jak się znudzić, więc naprawdę co chwilę jest inne ćwiczenie, trochę jest do wybiegania i zmęczenia, trochę jest do skupienia się i swojej uwagi, trochę jest do takiej rywalizacji, takiej oczywiście pozytywnej, więc jak najbardziej polecam i mogę Wam polecić z czystym sercem. Jestem bardzo zadowolona z tych zajęć i fajnie, że coś takiego jest i tak jak mówię, nieważne czy to jest dziewczynka, czy chłopiec, na pewno się tam fajnie odnajdzie. I teraz tak, dostałyśmy takie coś, taką koszulkę z logo i z takimi dzieciakami. Bardzo fajna, w ogóle jakość tych rzeczy jest świetna, bardzo fajnie są one zrobione, uszyte. Dostałyśmy spodenki, też z logo.
Do tego skarpetki. Skarpetek jeszcze nie użyłyśmy, więc tylko chodziła w tych spodenkach i w tej koszulce. I taki podręcznik, elementarz ćwiczeń. Bardzo fajna sprawa, ponieważ są tutaj opisane różne ćwiczenia, które można wykonywać z dzieckiem właśnie przy pomocy piłki. One są opisane, jeszcze jest wszystko namalowane, a na początku jest jeszcze taka fajna rzecz, bo można sobie mierzyć stopę i zapisywać, jak po roku, po 2 latach, po 3 jej wielkość się zmieniała, więc fajna sprawa. Wydaje mi się, że można będzie odtworzyć po prostu fajnie te ćwiczenia, które robią tam na tych zajęciach. Więc podsumowując już, uważam, że Socatots zrobił fajną robotę, ponieważ jest to nie tylko piłka nożna, ale też fajne ogólnorozwojowe zajęcia. I powiem Wam, że byłam tak na początku sceptycznie nastawiona pod tym względem, że nie wiedziałam, jak to będzie wyglądać, wiecie, jeżeli to będą z rodzicem te zajęcia, tak, jak to w ogóle wszystko będzie grało, ale naprawdę jest spoko, więc polecam, jeżeli myślicie o jakichś takich zajęciach, które zmęczą dziecko, ale tak pozytywnie, bo Amelka jak wraca, jest zmęczona i widać, że po prostu jej to, że ją to męczy, ale jest jednocześnie bardzo zadowolona. Ale to nie jest takie zmęczenie, wiecie, na zasadzie, że nie mam siły, mamo, już nie chcę, tylko zmęczenie takie pozytywne, wiecie, pozytywnie się wypocić. I jak ostatnio byłyśmy, to już właśnie ten drugi raz, to chciała jeszcze dłużej zostać. Więc już się zaczyna, bo ona tak na początku pierwsze zajęcia to było ok, nawet ta kondycja była mniejsza przy tych pierwszych zajęciach, no bo wiecie, balet to jednak wymaga trochę innych ruchów, inaczej to wygląda. No i po tych pierwszych zajęciach była padnięta i myślałam nawet, że nie będzie chciała kontynuować, ale już przy tych drugich powiedziała, że ma jeszcze siłę i chciałaby jeszcze pobiegać, no ale niestety już się zajęcia skończyły, więc polecamy Socatots, więc naprawdę, jeżeli szukacie czegoś dla dzieci, my jesteśmy na chwilę obecną bardzo z tego zadowoleni. Byłam na zakupach w Lidlu i Lewiatanie i stwierdziłam, że pokażę Wam mniej więcej, jak wyglądają nasze zakupy. Oczywiście one się różnią, to nie jest tak, że cały czas jest to samo, ale mniej więcej takie podstawy są podobne. To jest najpierw Lidl, co widzicie, i za to zapłaciłam 219 zł, więc jak widzicie, tego jakoś bardzo dużo nie ma. Ej, koteł, zostaw tą rybę! Zostaw! <laughs> Co ty robisz? Kot się właśnie już do makreli dobrał, więc tak, pierwsza makrela wędzona. Dawno nie jadłam, po prostu miałam smaka, ponieważ bardzo, bardzo dawno nie jadłam. Chciałam sobie przypomnieć. Banany dla mnie i dla Amelki, bo to też idą, wiecie, owoce u nas jak woda.
Kefir też dla córki, ja mam jeszcze dla siebie, a dla niej wzięłam, bo też bardzo, bardzo lubi. Papryka, tutaj co będziecie widzieć, te takie warzywa, czyli na przykład cukinia, marchewka, papryka, to właściwie one są i do obiadów dla mnie, ale też dla mojej córki, ponieważ dodaję jej na przykład, robię jej zupę warzywną na bazie tych warzyw i wtedy zje. Więc jeżeli jest na przykład w zupie warzywnej, czy gdzieś tam na parze z czymś, z jakimiś dodatkami, to wtedy właśnie ona fajnie mi je, więc papryka, cukinia, marchewka, mozzarella, ponieważ będę sobie robić taki makaron z pomidorkami, z pesto, tu Wam od razu pokażę. Podobno to pesto z Lidla jest bardzo dobre, zielone z oliwą z oliwek, więc spróbuję. I będę chciała sobie właśnie robić makaron z mozzarellą, z pomidorkami i z jakimiś orzechami. Zobaczę, co tam jeszcze pododaję, taki chciałam sobie coś wypróbować. Marakuja, ponieważ moja córka uwielbia marakuję, więc potrafi 3 na raz jeść, <laughs> więc musi być marakuja. Dalej, tutaj są polędwiczki z piersi indyka, też dla córki. Ja mam tam dla siebie pomrożone, bo ja wiecie, kupuję i potem mrożę, ale akurat mi się skończyły dla niej polędwiczki z piersi indyka i naprawdę są smaczne, ona je lubi. Danonki od czasu do czasu ma smaka i mnie prosi, więc od czasu do czasu jej kupuję. Pomidory suszone, też właśnie do tego mojego makaronu, który chciałam sobie zrobić, więc zastanowię się, czy zrobię sobie pomidory suszone, czy takie zwykłe. Jogurt naturalny. Ja kiedyś kupowałam Planton. To są takie jogurty wegańskie, kokosowe, bez dodatku cukru. I to są jogurty dla mojej córki, ponieważ ona nie przepada za takim jogurtem zwykłym krowim. I jak jej dodaję na przykład z owocami, z siemieniem lnianym, wiecie, z czarnym sezamem, czy tam po prostu jej robię jakąś taką mieszankę zdrową i z owocami, to wtedy ona woli ten kokosowy, więc jej kupuję i dwa dla niej. Makaron penne też do tego mojego eksperymentu, który chcę sobie zrobić z tym pesto. Dla mnie jogurt bez laktozy, ponieważ próbuję. Raz kupuję z laktozą, raz bez laktozy, po jakim się będę lepiej czuła, bo wydawało mi się ostatnio, że po takim zwykłym jest mi średnio, natomiast ten bez laktozy jest naprawdę smaczny, ten z Pilosa. Dobra, dalej. Borówki, nie było malin, więc wzięłam więcej borówek, a była akurat promocja w Lidlu, więc też my jemy bardzo dużo, ja i córka jemy bardzo dużo borówek, no i malin, ale niestety nie było, więc wzięłam borówki i muszą być troszeczkę większe, bo jak są te małe, są kwaśne i mi nie chce jeść ich. Zresztą ja też wtedy niechętnie sięgam po nie. Pomidory malinowe też no najczęściej do zupy dodaję akurat malinowe, natomiast jeśli chodzi o takie do kanapek, no to daję wtedy córce pomidory te z Lidla Bio, ponieważ one mają bardzo fajną skórkę, nie jest taka twarda, nie przykleja się, więc jeżeli jej daję, to te bardzo je lubi i są rzeczywiście takie fajne w smaku, takie mięsiste, słodkie, więc polecam. Kupiłam dla siebie pstrąga, salami, tutaj też mam takie kabanosy.
Z salami, z orzechami to jest moja słabość, bardzo lubię sobie od czasu do czasu kupić, po prostu bardzo mi smakuje. Kupiłam ogórka i bakłażana też dla córki. Masło łaciate, ponieważ wcześniej kupowałam w Lidlu to masło bio, ale teraz nie ma tego masła. Nie wiem dlaczego, co się z nim stało, więc kupiłam takie. Jabłka pinowa, my najbardziej lubimy, są słodkie, soczyste, a moja córka uwielbia jeść jabłka, więc zawsze jak jestem w sklepie, to muszę kupić, bo nie ma innej opcji. I te pinowa po prostu najbardziej jej smakują. Kupiłam dezodorant z firmy tej lidlowskiej Cien, jakkolwiek to się czyta, ponieważ ja kupuję dezodoranty bez aluminium i kupowałam zawsze z Nivea, natomiast zobaczyłam, że tutaj też Cien ma bez aluminium, więc stwierdziłam, że spróbuję, jest tańszy, zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Krem do rąk, jak już wiecie, <laughs> ja też milion, milion kremów wypróbowałam, dalej idę teraz Garnier. Zobaczymy, co zadziała. Ogórek, nie wiem, tutaj już chyba mówiłam o ogórku. Seler naciowy, no to też dla mnie i dla córki, czy do soków na przykład robimy smoothie, to z jabłkiem, z selerem naciowym, więc dodajemy. Zmywacz do paznokci, ponieważ kupowałam zawsze zmywacz z... Boże, z czego ja kupowałam? Już nawet nie pamiętam. Wiecie, już mam ten zmywacz. Essence chyba to był jakiś, tak? Chyba tak. Nie, przepraszam, Isana. Essence to było kiedyś, teraz nie wiem, czy nawet są, może już są, nie wiem, nie pamiętam, ale z Isany kupowałam ostatnio, przepraszam, z Isany to był, ale mi się kończy, więc stwierdziłam, że akurat był, wezmę, zobaczę, spróbuję, jak się będzie sprawdzał. Te maseczki Wam bardzo polecam. Akurat teraz wzięłam przeciwzmarszczkową, ale te maseczki z Lidla są świetne. One są maseczkami w płachcie, ale one naprawdę nie kapią. To nie jest tak, że wiecie, nałożycie tutaj i Wam po oczach daje i nie możecie w ogóle patrzeć, nic otwierać oczu, bo wszystko Wam spływa. One są naprawdę świetne. One są nasączone, ale jednocześnie nie kapie nam to. Nic mnie nie uczulały, więc świetne. Naprawdę je polecam. Tej firmy w Lidlu super sprawa i wcale nie są drogie, bo one kosztowały 5 coś, więc naprawdę warto. Kupiłam też takie kinderki, ponieważ uświadomiłam sobie, że nie mam nic takiego słodkiego, jak cokolwiek ktoś przyjdzie czy coś, to tak naprawdę nie mam nic, <laughs> więc musiałam się czymś poratować, żeby było. No i tak wygląda Lidl. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają zakupy z Lewiatana. No i teraz Lewiatan, tu już było mniej troszeczkę, ale zobaczcie, tyle. Ja zapłaciłam za to 83 zł 79 groszy. <laughs> Więc okej. <laughs> Bez komentarza. Więc tak, kupiłam mydło Luxia. Ja bardzo lubię te mydła, bo najmniej mi wysuszają ręce. Kiedyś byłam fanką mydeł z Lidla, natomiast ostatnio jakoś nie wiem, mam wrażenie, że po nich mam takie jak ręce jak papier, więc kupowałam Luxię i akurat była promocja, więc wzięłam bułki. Kupiłam też sobie takiego bajgla, bo ja lubię od czasu do czasu z sezamem zjeść, nigdy z makiem, zawsze z sezamem. Kupiłam mleko do kawy, do ekspresu.
Taki serek świeżuch dla siebie, ale nie wiem, czy mi córka nie podkradnie. Dla siebie serek do chleba, taki Müller Mix. Od czasu do czasu lubię sobie bardzo takie jogurty zjeść, czy Fantazję, czy tego Müllera, bardzo, bardzo smaczne. Dla siebie też kupiłam takie dwie pastelle. Awokado dwa razy, dla mnie i dla córki. W absurdalnych cenach, 6,49 za sztukę, uwaga, więc po prostu naprawdę <laughs> bez komentarza. Ale córka lubi zjeść na przykład, robię jej czasem taką pastę z bananem i z awokado. Ona jest bardzo fajna, słodka i ona lubi to zjeść. No i to jest bardzo odżywcze, więc jak najbardziej. Taki kęsek piwny, to jest po prostu taki kurczak wędzony dla mnie do sałatki. Szynkę, chusteczki, bo u nas idą jak woda chusteczki, to już Wam też mówiłam kiedyś. I wyczaiłam jeszcze taki dressing figowo-musztardowy, może też do sałatki będzie fajny. Zobaczę, co to jest w ogóle. No i tak jak widzicie, małe zakupy, duża cena. Na pewno u Was jest tak samo, więc no niestety tak to teraz wygląda. I jeszcze zapomniałam wspomnieć, że tak naprawdę te zakupy, które ja zrobiłam, to one nie są na tydzień, <laughs> bo jeszcze się w tygodniu zawsze podjedzie i coś kupi. Więc to nie jest tak, że to już jest koniec, tak? Że jest już, to jest już kupione i wystarczy tyle na tydzień. Nie, bo zawsze się coś jeszcze, zawsze trzeba po coś podjechać, więc tak naprawdę no, te kwoty na tydzień nam nie wystarczają i te zakupy też nie. Zawsze, zawsze w tygodniu jeszcze gdzieś podjedziemy, czy do Lidla, czy do Lewiatana, czy do jakiegoś innego sklepu. Nigdy nie jest tak, że to co kupię, to jest już na tydzień, bo to jest po prostu na tak parę dni i zaraz trzeba znowu coś kombinować, więc no tak jak widzicie, no ceny są zaporowe. No i oczywiście nie licząc takich rzeczy, które się skończą nagle i trzeba je, wiecie, wszystko się skończy w jednym czasie i trzeba je kupować, tak? Czy na przykład, nie wiem, jakieś ryby, które nam się już skończyły, już nie mam zamrożonych, czy jakieś środki czystości, tak? Które też czasem oddzielnie kupuję, gdzieś do innych sklepów jeżdżę i kupuję, więc jak widzicie, tego po prostu jest bardzo dużo, bo to są jeszcze takie rzeczy, których teraz akurat nie ma, bo akurat nie mam, ale na przykład zaraz się skończy i kolejny rachunek będzie dwa razy większy, tak? Bo trzeba będzie kupić to, to i to. Nie licząc, tak jak mówię, środków czystości, środków takich higienicznych, nie wiem, gdzieś w Rossmannie papier toaletowy, ręczniki kuchenne, już w innych sklepach, które dokupuję w tygodniu, więc no, jak widzicie, to jest po prostu no, skarbonka, tak? Niekończąca się opowieść, zawsze jest coś do kupienia. Cześć, my już jesteśmy wieczorem po balecie. Co tam, kochana, gdzie byłaś?
Ja byłam na balecie.
I jak było?
Fajnie. Potem rozdawali Siosia tiktaki.
Tik-taki.
Fajnie wszystko było. To ja na razie idę się bawić.
Dobrze, kochanie.
Więc już wróciłyśmy z baletu, więc teraz już zostało tylko przygotowanie kolacji i kąpiel. Ja się śmieję, że, bo my mamy wannę, i ja się śmieję, że plusem posiadania wanny jest to, że można wziąć kąpiel, a minusem posiadania <laughs> długą kąpiel, a minusem posiadania wanny jest to, że można wziąć długą kąpiel. Szczególnie jak się ma dziecko, <laughs> no bo wtedy jest, wiecie, no nie jest tylko prysznic, tylko zawsze są zabawki. Zawsze to trwa po prostu dłużej. Ciężko jest namówić, że może tym razem weźmiemy prysznic, chociaż tak jak mówię, no my się staramy to tak różnicować, że raz jest kąpiel, raz jest prysznic, żeby tyle wody, prawda, nie marnować. Ale no, tak jak mówię, od czasu do czasu ta kąpiel musi być, a że teraz wydaje mi się, że nie obędzie się bez kąpieli po tych dwóch ciężkich dniach sportowych. Chyba musi sobie troszeczkę wyleżeć, więc wysiedzieć w ciepłej wodzie. Więc ja się już z Wami na dzisiaj żegnam i do zobaczenia w następnym vlogu. Trzymajcie się, cześć. Jeszcze na koniec, jak myślicie, wystarczy na mnie taka miska? Kto mi pomoże jeść?
Ja.
<laughs> Trochę zaszalałam z tym makaronem. <laughs> Jest tego dosyć dużo. Ale wymyśliłam sobie coś takiego z kurczakiem wędzonym, z oliwkami. O, i jak widzicie, mam klienta. Nie z oliwkami, przepraszam, z borówkami, z kurczakiem wędzonym, z pomidorkiem, z pesto i z mozzarellą. Naprawdę jest pyszne. I to pesto to jest to z Lidla, które pokazywałam w haulu zakupowym. Naprawdę jest pycha.